3 czerwca to wyjątkowy dzień dla fanów kolarstwa. Dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Roweru. Jazda na rowerze jest doskonałym sposobem na utrzymanie zdrowia. Nawet 2 godziny tygodniowo poprawiają kondycję. Jazda na rowerze nie tylko zmniejsza ryzyko chorób, ale również pomaga nam dbać o planetę. Na przykład energia, którą pochłania produkcja jednego samochodu, wystarczy do wyprodukowania ponad 100 rowerów. Pomysłodawcą Światowego Dnia Roweru był Polak i były kolarz Leszek Sibilski. Dzięki niemu 12 kwietnia 2018 roku Zgromadzenie Ogólne ONZ przyjęło rezolucję ustanawiającą 3 czerwca Światowym Dniem Roweru. Jaka była droga do ustanowienia Światowego Dnia Roweru? Bo wiem, że nie była ona prosta.
Wymagała dużej cierpliwości, wyboista, kręta, w błocie, w deszczu, w śniegu. Był to proces, który troszeczkę mnie zaskoczył, a jednocześnie muszę przyznać, nigdy nie myślałem, że będę tym, który skończy ten proces, ponieważ w momencie, gdy wpadłem na ten pomysł, chciałem go przekazać innym, ale ci inni czy inne organizacje nie byli w stanie sobie z tym poradzić.
Historia pokazuje, że po dwa koła sięgali najwybitniejsi.
Szczególnie Maria Curie-Skłodowska ze swoim mężem, która wybrała się ze swoim mężem na miesiąc miodowy rowerem. Henryk Sienkiewicz, Bolesław Prus, Żeromski to są postacie, które są wszystkim znane, a niekoniecznie kojarzone z rowerem.
Nawet w kosmosie rower znalazł swoje zastosowanie. Astronauci używają go tam do utrzymania lepszej kondycji.
Rower w tej chwili, ta jego ewolucja jest bardzo pozytywna. W zasadzie sięgnęła już do wszystkich 6 kontynentów zamieszkałych przez ludzkość. Marzy mi się, żeby znalazł się rower też i wiem, że jest rower stacjonarny, czy rowery stacjonarne na Antarktydzie, ale jeszcze muszę to udowodnić, dotrzeć.
W taki dzień jak dziś na pewno warto sięgnąć po rower, ale nie zapominajcie o nim też przez resztę roku.
3 czerwiec jest to okazja do tego, aby świętować rower. Każdy człowiek chce mieć urodziny, chce mieć przyjęcie urodzinowe, bądź tą świeczkę, bądź ten tort. I to jest ta świeczka i ten tort dla roweru i dla naszej społeczności rowerowej, kolarskiej.